Co ty taki ogolony? I tutaj wygolony? I tu? Co ty taki?
I zobacz, jaka koszula.
No widzę koszula. Świeża. A co to się stało?
No, stało się,
Ale co?
że wybieram się na tydzień czasu. Mnie nie będzie w poniedziałek. Od środy.
A gdzie ty się wybierasz? Na wczasy?
Tam, gdzie skierowaliście.
To my skierowaliśmy? Już gadasz głupoty.
Tam, gdzie skierowaliście. Wszyscy. Tak. Będę dostawać leki psychotropowe bez potrzeby. Zrobicie mnie wariata. Robicie. Róbcie. Tak jak Pana Jezusa krzyżowaliście, łotry krzyżowali. Tak samo wy jesteście. Ale ta piłeczka kiedyś się odbije. Na was. Wy będziecie tam siedzieć, będziecie leki przyjmować psychotropowe. Wszystko. Bo ten zaostrzony, jak ja mówię, bo nie będę mówić co, bo prawidłowo się mówi szydło, ale szydło to była premier. Ja nie będę mówić, nie będę ja obrażać tej kobiety bardzo dobrej. Odbije się piłeczka na was. Na was odbije się piłeczka. Na was. Że ta piłeczka będzie dla was spuszczona. Tak.
Dobra, Krzyśku.
Swoim... Jeszcze nie koniec.
Krzyśku, bo ja potrzebuję telefon.
Jak powiedział, nie, kurwa, ja sam cię zajmę tym. Nawet niosłem obraz na ramieniu
A dobra, starczy to. Godzinami to by gadał.
Krzysztof, starczy już, naprawdę.
i uklęknąłem.
I szedłem do bramy.
Zrobicie mnie wariata. Robicie.
Matki Boskiej.
Róbcie. Będę dostawać leki psychotropowe bez potrzeby. Zrobicie mnie wariata. Robicie. Róbcie.
Dziękujemy.